W sobotnie popołudnie dziesiątego lipca wśród fanów lokalnego sportu mówiło się tylko o ping-pongu. To właśnie tego dnia zawodnicy U K S Piast Poprava rozegrali drugi pojedynek dwumeczu, którego stawką był awans do pierwszej ligi. Tydzień wcześniej nasi reprezentanci ulegli A Z S AWFiS Gdańsk trzy do siedmiu i aby świętować sukces, nie mogli przegrać więcej niż trzech spotkań. Zadanie wydawało się trudne, ale jak wiadomo, dla U K S-u nie ma rzeczy niemożliwych. Mecze, podobnie jak przed tygodniem, były niesamowicie zacięte i w wielu przypadkach o końcowym rezultacie decydował tiebreak. Ostrzeszowianie do debli podchodzili przy stanie dwa do dwóch, a kończyli je prowadząc cztery do dwóch, co dawało ogromne nadzieje na awans.
Jadąc tutaj, cały czas powtarzaliśmy, że teren przeciwnika to zawsze jest teren trudny. Zaliczka niby jest siedem trzy, ale wiele partii było zakończonych trzy dwa w Gdańsku. Dzisiaj, jak już w trakcie meczu to widzimy, jest podobnie.
Emocje cały czas trzymały w napięciu licznie zgromadzonych kibiców w ostrzeszowskiej sali sportowej, a na cztery mecze przed końcem upragniona pierwsza liga wciąż była w zasięgu zawodników U K S-u Piast. Ostatecznie gdańszczanie dopięli swego i wygrali jeszcze dwa pojedynki, choć w pewnym momencie, przed dwoma ostatnimi singlami, realny wydawał się wynik sześć do dwóch. Sobotni mecz ostatecznie zakończył się zwycięstwem gospodarzy, ale biorąc pod uwagę pierwsze starcie dwumeczu, to przyjezdni zaprezentowali się lepiej i zdobyli więcej punktów. A Z S Gdańsk po trzygodzinnej walce może chwalić się promocją do pierwszej ligi, co dla ich miasta oznacza drugą drużynę grającą na tym poziomie rozgrywkowym. U K S Piast reprezentowali Paweł Piotrowski, Zbigniew Kaczmarek, Radosław Malinowski, Wojciech Iwasyszyn. Najwięcej punktów dla drużyny zdobył pierwszy z wymienionych. Piotrowski na krótko podsumował nam dwumecz z drużyną z Gdańska.
Ostatni mecz myślę, że potoczył się trochę nie po naszej myśli. Wiele, przegraliśmy pięć gier po trzy, w stosunku trzy dwa, ani jednej nie wygraliśmy. Myślę, że to zaważyło w wyniku spotkania, przegraliśmy siedem trzy, ale cały czas wierzyliśmy, że dzisiaj będziemy w stanie odwrócić losy tego dwumeczu. Niestety nie udało się. Myślę, że było blisko, ale jednak goście byli lepsi.
Rywale, mimo pokonanych tego dnia setek kilometrów, bardzo pozytywnie wspominać będą daleką podróż na sam koniec Wielkopolski. Warto dodać, że goście w przeciwieństwie do naszej drużyny nie zdecydowali się przyjechać dzień wcześniej. Powodem takiej decyzji jest przede wszystkim późniejsza godzina rozegrania meczu, co nie wiązało się z wyjazdem w nocy. Zawodnicy i działacze ostrzeszowskiej drużyny schodzili z parkietu z ogromnym smutkiem i ze łzami w oczach. Prezes klubu Jarosław Krzywaźnia zdawał sobie sprawę z tego, jak niewiele zabrakło do świętowania, ale szybko uświadomił sobie, jak rewelacyjny sezon mają za sobą jego reprezentanci.
Bardzo dużo myśleliśmy o tym, o tym wszystkim przez ostatnie dwa tygodnie, bo nie będę ukrywał, że ten tenis stołowy teraz był priorytetowy dla nas. I ja dostrzegłem wiele pozytywnych rzeczy. Mamy super kibiców, wszyscy to, wszyscy to mówią. Mamy grupę walczaków, którzy naprawdę z niejednej opresji potrafili już wyjść. Mamy super sponsora w postaci pana Zdzisława Poprawy, na którego zawsze można liczyć, który, który nam kiedyś zaufał i myślę, że teraz tego nie żałuje. Współpraca z gminą układa się wzorcowo i ja myślę, że jesteśmy w stanie naprawdę za rok wrócić tutaj i powalczyć o tą pierwszą ligę.
Teraz przed zespołem zasłużona przerwa od ligowych rozgrywek, a kolejny sezon również zapowiada się obiecująco, bowiem kilka tygodni wcześniej U K S informował już o pierwszych wzmocnieniach. Do klubu dołączyli Adrian Spychała z Ochmana Raszków, występujący na poziomie pierwszej ligi, i Jakub Werner z drugoligowego Wametu Dąbcze. Kibice muszą uzbroić się w cierpliwość, zanim zobaczą w akcji nowe perełki ostrzeszowskiego klubu, ponieważ rozgrywki powrócą najprawdopodobniej we wrześniu.